Cześć, z Mati, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie w House Flipper i to jest, słuchajcie, kolejny odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie, tak, a my zaczynamy tutaj, nie że dokończamy, bo to jest dopiero jakaś połowa tego, gdzie nawet nie. My dopiero, słuchajcie, czyścimy tak naprawdę ten domek, tak. Oczywiście to jeszcze z zewnątrz będzie musiało być wyczyszczone i tak dalej, no właśnie tutaj, ale nie, no dobra, no to teraz akurat zrobimy, tylko ja się tutaj przełączę, o dobra, tak, okej, teraz to wyczyścimy, tak, właśnie to z zewnątrz, kurde, jak, nie wiem jak to zrobić, poczekajcie, kupimy sobie drabinę, sklep, narzędzia. O, drabiny ruftowania tutaj były. Ja bym poprosił tutaj ruftowanie. Dobra, dajemy ruftowanie. Co tam? Kup teraz. O, idealnie. Pickleball verific. Jak to tam się mówi? Hehe. Tutaj gdzieś mogłem postawić. Tu. No połóż. Jak to? Obróć. Jak to położyć? Dobra, kliknę tutaj. Tak? Mam? Mam. Dobra. Okej, my sobie tutaj wejdziemy. I na przykład możemy sobie tutaj wskoczyć na dach. I możemy być na przykład na dachu. Tak, w ogóle fajne jest to ruftowanie, mi się ono bardzo podoba. Fajnie, że takie coś dodaje do gry. Bardzo przyjemne. Złe. Złe coś kliknąłem. Teraz możemy to ładnie wyczyścić. Dobra. Co następne? Następne to jest tutaj. Okej. Spoczko. Ej, czemu? A, bo tutaj pewnie na dole, no. Ja na dole. No halo. Czemu tu nie chce schodzić? O, już schodzi. Dobra. Halo. Czemu tu nie chce zejść? Ej, co jest z tym? Nie można tego tam.
Halo? Czemu ja się tutaj blokuję w tych krzewach? Albo wiecie co? My to zrobimy w ten sposób, że my po prostu usuniemy tutaj te krzewy. Teraz wyjdziemy. O, teraz to się da, no. Jeszcze raz wyrwiemy. W sensie wyrwiemy, no wiecie, o co chodzi. Tak. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz gdzieś tutaj. Okej. Dobra. Tu. Jakby to musi być tutaj troszeczkę sprawniej, tak? I mam nawet pomysł, jak tutaj dokończymy ten domek. Mianowicie tak. Super, nie damy tutaj rady przejść. Tutaj tam jakoś damy ścianę, potem tutaj jakby... Ach, Mateusz. Ty się suniesz jak dalej, najdalej. Dobra. Teraz tak, tutaj, tak, damy ścianę. Tutaj będzie korytarz. Dzięki temu kaloryfer tutaj przeniesiemy i dzięki temu tutaj po prostu będzie ogrzewanie już na samym wejściu, tak? Tutaj oczywiście będzie jakiś wieszak i tak dalej. Tutaj będzie przejście, tak, gdzie będziemy jakby mogli wejść do salonu. Dzięki temu tutaj będą drzwi do łazienki. Natomiast tutaj po wejściu będzie... Jak ja to obmyśliłem? Ja? Tutaj będzie to... A, no to jeszcze inaczej. Czyli tutaj będą drzwi do sypialni, a tutaj albo... O, albo przepraszam, albo jeszcze inaczej. Po prostu tutaj tą ścianę rozwalimy i zrobimy po prostu, w sensie tą ścianę, tak? I po prostu jakby tutaj zrobimy kuchnię razem właśnie tutaj z salonem. Tak więc to jest taki mój plan, jakbyśmy to mogli zrobić. Ja w ogóle uwielbiam że tak to powiem, nie wiem jak to projektować, nie? Ja to tak uwielbiam. Dobra, to jest tak, gdzie jest brud? Nie ma. Niby nie ma. No co jest? Tutaj gdzieś jest? Naprawdę. Z czego brudu nie ma? Dobra, okej, nie wnikam. My teraz przechodzimy tutaj naokoło, szybkie deptanko. O, chwila.
Dom jest w tym momencie obczyszczony. I w tym momencie możemy sobie czwóreczka i usunąć. W sumie drabina tutaj by mogła jednak być, nie? Poczekajcie chwilkę, my sobie tutaj włączymy dźwięk, bo zapomniałem o dźwięku. Dobrze, nie, nam się teraz w tym momencie nic nie przyda takiego, więc tak, to musimy rozwalić, ten kaloryfer damy tu. Chwila. Dobra, to już mam pomysł. Czwóreczka, a nie, piątka. Nie. Chwila. A nie, dobra, tutaj już możemy to dać. Albo że my to powiększymy. Że my tutaj to zaczniemy. A tutaj dzięki temu byśmy mieli powiększoną kuchnię, a zwężoną a zwężony korytarz. Dzięki temu jakby więcej miejsca będziemy... Tak, dobra. Ja mam pomysł. Tak. Szóstka najpierw. Czy tam siódemka? Ja, siódemka. Najpierw rozwalanie. Ej, ale to... Czemu to tak się brzydko rozwala? Co jest? Jak on trzyma ten młot? A to jest dziwak. Czemu on tak brzydko trzyma ten młot? Dobra, dziwne były te zmiany. Ale okej. Dobra. My rozwalamy tutaj tą ściankę. Tak, murowaną. Dobra, ta ścianka jest rozwalona. W tym momencie. Teraz to rozwalamy, to rozwalamy. Tylko musimy tak zrobić, aby nie rozwalić tamtej ściany. Więc, no, jakby nie wiem w sumie, czy to jest łatwe, czy ciężkie, ale... Kurde, bo ja tego tutaj nie obliczyłem. Nie, dobra, jest ok w tym momencie. Tak? Tutaj jest trzy ściany. Trzy ściany tu, trzy ściany tu. Czyli w tym momencie wychodzi na to, że jest jakby tak, jak ja planowałem. Dobrze, w tym momencie kontynuujemy. Tak, tutaj to robienie. Raz, dwa. Dzięki temu właśnie, jak już mówiłem, możemy zwężyć ten korytarz. Tak, bo jakby korytarz nie jest aż tak ważny, tak jak właśnie tutaj powiedzmy ten salon, tak, plus właśnie jak ja mówiłem przed chwilą, tak, chcemy zrobić salon razem z, jak to się nazywa?
Czemu tutaj nie mogę? A, bo to jest lampa. Ha! Ale oszustwo. Lampę całą musimy przenieść. A bo wiecie co? Ta lampa jest dosyć ładna, więc ją damy tutaj na wejściu. O, dobra. Kontynuujemy. Piąteczka. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Szybciutko, bo jakby no nie ma czasu tak do stracenia. Oczywiście to będzie w kilku odcinkach również. Super, ale jestem świetny, wybitny. Teraz jak ja tutaj przejdę, nie? Super, Mateusz, jesteś super. Dobra, tutaj gdzieś zrobimy przejście. Jednak rozwalamy ścianę za 50. To była ściana? Tam. Tak? Tak. Okej, jednak musimy to rozwalić. Tylko na ile jest przejścia? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli na cztery są przejścia, spoko. Czyli tak, jedno. Okej. Teraz będzie drugie. Okej, dobra. Trzecie. Dobra. Okej. A czwarte damy tu. Hop i hop. Tak? Nie, jeszcze tu. Dobra. Teraz robimy w ten sposób, że dajemy szóstkę. Teraz robimy tak. Robimy tak. Tak. Delikatnie tutaj przedłużymy ten odcinek chyba. Nie wiem, jak to teraz wyjdzie. Na chwilę obecną mamy tak. Co my mamy? Tą ścianę musimy zniszczyć. Bo nie robimy takiego czegoś właśnie z przejściem, tak? Do kuchni, tylko nieuporządkowany domek. Co ty? Za chwilę będziesz ten. Błagać na kolanach, abym ja ci go sprzedał po taniości. Po taniości. No. Co nieuporządkowany tej? Najpierw to trzeba nie uporządkować, aby potem uporządkować. No, tak działa, tak? Budowa. Najpierw wam rozwalą, tak, ścianę, aby potem było ładniej. No hello. Tak? Dobra, tutaj jest dobrze ta ściana, chociaż to mi tutaj delikatnie przeszkadza. Więc jednak to zmienimy, aby tutaj było tak na wprost. Nie, czwórka. Bo wiecie co? My to sobie po prostu przeniesiemy. No, dobra, my to przeniesiemy. Teraz zrobimy coś takiego, że to rozwalimy. Niby tego nie mieliśmy rozwalać, ale... Czemu to spadło? Dobra, niech sobie leży. Nie przeszkadza mi to.
Dobra, to mamy. To mamy. My to rozwalamy ze względu na to, tak aby pozbyć się właśnie tutaj tego jakby przejścia, że jedno jest tak wybrzuszone i wiecie, o co chodzi, tak? Nie wiem, jak to po prostu powiedzieć. Źle jakby była zbudowana, nie tak wprost. Ale to jest nieporządek. O co wam chodzi? To jak ja mam zrobić porządek, nie robiąc nieporządku? Przecież to nie ma sensu. Czemu to tutaj poleciało? To zniknie? Zniknęło, dobra. Dobrze, to w tym momencie wyprostujemy tą ścianę. Dzięki temu... Dobra, okej. Teraz tutaj damy szóstkę. Siódemkę, nie piątkę. Za 50. Czy ja to naprawdę źle buduję? Nie, no pokażcie mi to. Jak to jest zbudowane? Aha! Chwila, jak to wygląda? To jest ta ściana z tą ścianą. A tutaj będzie łazienka. A nie, bo my to możemy zniszczyć. Ty. Ha. Ha, ha. Aha, czyli kto źle buduje? Halo? Ta ściana jest źle skonstruowana. Bo ja to... Chwila. Aha, czyli super, czyli ja to po prostu źle buduję, dobra. Okej. Już rozumiem. Czyli przepraszam, ja to źle tutaj zbudowałem jednak. Jednak nie. Super. Robimy coś tylko po to, aby potem to zniszczyć. No, super, fajnie. Psst. W tym momencie to również musimy rozwalić. Okej. Dobra, wszystko teraz poleciało. Okej. W tym momencie ścianę byśmy musieli tak Co jest? Wiesz, coś mi tutaj nie pasuje, coś mi tutaj śmierdzi, w sensie <laughs> coś mi tutaj śmierdzi na kilometr. Dlaczego tak jest? Czy ja tutaj gdzieś zrobiłem złe obliczenia?
Chwila, my to powiększyliśmy. W tym momencie ta ścianka... Czyli co? Czyli ja bym w tym momencie musiał wszystko powiększyć? Czyli to zmniejszyć, sypialnię zmniejszyć przez tą całą ścianę? Chyba tak. Trudno, słuchajcie, my to zrobimy w kolejnym odcinku. Słuchajcie, jeżeli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, tak, subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!